E, dzień dobry, poproszę małego hot doga.
E, Ale wszystkie parówki są zimne.
Że co?
Kurwa! Daj mi tego hot doga! W piździe mam, że zimne, grzej parówę i od nowa! Kurwa! Daj mi tego hot doga! W piździe mam, że zimne, grzej parówę i od nowa!
Grzej parówę i od nowa. Nie będę tracił czasu, za chwilę będzie ona. Nie dzwoń na psy, to nie jest dobra pora. Zajebie ci trzy klapsy i będziesz porobiona. Słuchaj. Ja nie żartuję, albo kręcisz bułę, albo zabawiasz się moim chujem. Ja nic tu złego nie chcę, broń Boże, za chwilę jadę w trasę, więc nalej mi tam sosu albo spuszczę się na kasę.
Kurwa! Daj mi tego hot doga! W piździe mam, że zimne, grzej parówę i od nowa! Kurwa! Daj mi tego hot doga! W piździe mam, że zimne, grzej parówę i od nowa!